Czy wyobrażacie sobie, że w Piśmie Świętym, to mówię do tych, którzy troszeczkę już Pismo Święte znają, jest jasno stwierdzone, że my mamy matkę. No oczywiście każdy z nas ma rodzoną matkę, nie o to tu chodzi. Nie chodzi też o to, co Jezus mówił, że dla Niego ci, którzy słuchają Słowa Bożego, są matką i braćmi, w tym sensie są bliskimi. Czy wiecie, że w Piśmie Świętym jest fragment, który mówi, że Kościół, wszyscy chrześcijanie razem mamy matkę? No, niektórzy zaczynają się już poważnie niepokoić, że ogłoszę tu jakiś dogmat o Matce Boskiej. Nie, otwórzcie sobie list do Galacjan. Tu stoi czarno na białym. Zobaczcie. cztery, dwadzieścia sześć. Jeruzalem zaś, które jest w górze, jest wolne i ono jest matką naszą. Sprawdziłem w Grece, rzeczywiście pasuje. Zobaczcie, nie kobieta, nie Maria, tylko Bóg używa tej frazy nasza matka w stosunku do Kościoła, że matką Kościoła jest ojczyzna w niebie, do której zmierzamy. Ciekawe, nieprawdaż? Jak to się odwraca nasze ludzkie czy fałszywe teologiczne myślenie?